Odpowiadamy po prostu na potrzeby rynku, które idą coraz bardziej w kierunku jak najwyższej jakości. A co zrobić, żeby tą jakość uzyskać? Musimy mieć po prostu jak największą kontrolę.
Dzień dobry, witam, Janusz Góra, firma Heygrow. Znajdujemy się w gospodarstwie pana Patryka Ogieniewskiego, Ognisty Owoc.
Dzień dobry.
Znajdujemy się tutaj po to, żeby pokazać właśnie produkcję truskawki na rynnie. Przede wszystkim zapytam Patryka, co go skłoniło do tego, żeby powstały tunele i kolejną część inwestycji, którą stworzył, to rynna.
A więc tak, no, chcąc wchodzić już w ten biznes truskawkowy, odpowiadamy po prostu na potrzeby rynku, które idą coraz bardziej w kierunku jak najwyższej jakości. A co zrobić, żeby tą jakość uzyskać? Musimy mieć po prostu jak największą kontrolę nad tymi warunkami, jakie stwarzane są dla roślin, nad ilością wody, nad ilością pożywki, nad wilgotnością, temperaturami i tak dalej. Co nam, nie powiem, że w pełni, ale w dużym stopniu tunel i uprawa w substracie kokosowym na rynnach umożliwia. Mamy po prostu mniej czynników zewnętrznych, na które w gruncie nie mamy wpływu, takie jak po prostu duże opady deszczu, duże promieniowanie słoneczne, które też ogranicza po prostu folia ze stabilizatorami. No i głównie opady i ciężka wiosna, tak, właśnie, przymrozki też istotny aspekt.
No i ciężka wiosna tego roku przede wszystkim, nie? To ten rok jest...
Tutaj mamy jednak możliwość dogrzania tych tuneli dużo bardziej niż w gruncie okrycie włókniną. Więc wyeliminowanie tych czynników zewnętrznych pozwala nam na stworzenie roślinom warunków lepszych do rozwoju i co przekłada się później na jakość tego owocu, na shelf life, tak.
No to może teraz wejdźmy do tunelu, zobaczmy, jak to właśnie wygląda w tunelu. Tak jak widać, jesteśmy już na początku czerwca, mamy tutaj shelf life, mamy pierwszy już tutaj flash, rolowanie, już podniesione wietrzenie, szczyty podniesione do góry, bo to jest bardzo ważne w tunelach, jednak tunele to przede wszystkim wietrzenie, co przekłada nam się na to, co widzimy tutaj, tak? No i teraz Patryk, powiedz coś od siebie tutaj właśnie, bardziej o technologii. Widzimy też przelew zrobiony jest w bardzo fajnym stylu. Potem podejdziemy też do pszczółek, które też gdzieś fajnie skomponowałeś w tunelach.
Tak. <laughs> Pozostawało mi parę elementów po prostu po tym systemie rynnowym, więc sobie postanowiłem wykorzystać to, żeby zrobić tutaj Stację przelewową. Jest to bardzo ważny aspekt w uprawie rynnowej, bo musimy kontrolować po prostu parametry, ilość tego przelewu, parametry tego przelewu, aby nie dopuścić do zasolenia maty, co może prowadzić do po prostu upalenia korzenia i w konsekwencji śmierci roślin. Też wykorzystałem kawałki rynny i dekielki do zrobienia sobie takich, jak tutaj widzimy, uchwytów na ule. Teraz akurat uli nie ma, bo był wykonany oprysk przeciwko robakom i jeszcze te ule nie są wstawione.
Przede wszystkim konstrukcja. Dzisiaj tunele to wysokie tunele, tak? Im wyżej, tym mamy lepszy mikroklimat, lepsze sterowanie, tak? Więc dzisiaj szerokość nam tunelu, kiedyś pamiętam, robiliśmy pierwsze tunele w rynnach, było szerokość tunelu 8 metrów. Było to zagrożenie, że te dwie rynny brzeżne były zalewane poprzez deszcz, jak mamy wykonane wietrzenie. Dzisiaj większość klientów 8,5, a optymalnie jest 9-metrowa konstrukcja szerokości, ponieważ te brzeżne rzędy są dalej oddalone od nogi, co wpływa na to, że mamy praktycznie 100% zbieranego towaru w dobrej jakości, nie mamy tego odpadu, który no dzisiaj ekonomia, zysk ekonomiczny, tak, czyli najważniejszy plon i plon pierwszego gatunku, tak, a co nam daje tunel, a jeszcze jedna rzecz, ponieważ tutaj, Patryk, ty robiłeś to w zeszłym roku w gruncie, tak, i co cię skłoniło właśnie, że przeszedłeś na rynnę, tak, bo w tym roku mamy już rynnę wstawioną.
Tak. No, myślę, że takim kluczowym aspektem było to, że w zeszłym roku w gruncie miałem sporo chorób odglebowych, te rośliny mi ginęły, więc a uprawa truskawki powtarzającej w zeszłym sezonie mi się spodobała, więc chciałem po prostu udoskonalić. No i ta jakość owocu jednak w gruncie nie było tej trwałości tego owocu tak duże, jak mamy tutaj. Ja jeszcze nadmienię do tego, co mówiłeś, bo było planowane, że wstawimy tu jeszcze jedną rynnę i to był mój pomysł bardzo zły z perspektywy czasu i będziemy po prostu robić asymetrycznie, no bo jednak każdy przelicza to, że tunel trochę kosztuje, tak, chcemy jak najwięcej upchnąć, ale to takie myślenie to jest błąd, bo widać tutaj nawet mamy 1,25 m teraz między rynnami i już jak idzie, jak nim się maszeruje wprost, tutaj barkami obcieramy o owoc, co no jednak w pracy takiej, czy obcinanie wąsów, czy zbiór, tak, no jest ryzyko tego po prostu straty tych plonów spowodowanych jakimś mechanicznym naruszeniem.
Tak. Także co, tunele Heygrow, rynna Heygrow, zadowolony klient, dobra jakość owocu, <laughs> czego chcieć więcej, tak? Tylko budować i cieszyć się z zysku.